I proste, i proste, i proste, proste. Tak jest, proste, walcz. Lewy prosty chodzi.
Dwa lewe.
Lewy prosty chodzi. Lewy prosty, lewy prosty, tak jest, chodzi, chodzi. Proste, proste, proste. Tak jest i do przodu, i do przodu, i do przodu. Tak jest, wyżej łapki, wyżej łapki i zaczynasz. Lewy, lewy prosty pracuje. Boksu więcej. Tak jest. I lewy, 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 lewy wchodzi. Lewy chodzi, lewy chodzi. Tak jest, bardzo dobrze. Lewy, lewy, tak jest, wchodzi. Skróć! Lewy, więcej boksuj lewym. Więcej. I ręka wyżej, ręka wyżej, lewy w przód. Lewy, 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 lewy pracuje. Mati lewy pracuje. Tak jest, o to chodziło. I popraw, tak jest. I znowu na dół, na dół, na dół i znowu góra. Skróć. Lewy prosty więcej pracuje. Lewy prosty, punktuj lewym prostym, tak jest. I znowu lewy, lewy, garda wyżej. Boksuj, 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 boksuj. Boksuj, wszystko wchodzi, Mati, wszystko wchodzi. Boksuj. Mateusz, boksuj więcej, tam wszystko wchodzi, jak w masło. Tak jest, o to chodzi. Idź, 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 idź. I po prawej nogą. Tak jest, bardzo ładnie.
Lewym, lewa noga. Klinczuj, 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 klinczuj.
Sklinczuj, sklinczuj, sklinczuj. Dobrze. 10 sekund masz, Mati, do przodu jedziesz, zaakcentuj przewagę.
100%.
Tak jest, bardzo ładnie.